Siemaneczko wszystkim, z tej strony MiqT, zapraszam Was na kolejny filmik, tym razem o modach. Jak pamiętacie, z każdą nową wersją dawałem nową paczkę, pokazywałem u siebie, wrzucałem na jakiś serwer, był filmik o tym. No i z czasem było informacja, że czegoś tam brakuje, czegoś jest za dużo, czegoś tam jakieś kolorki się nie zgadzają, dlatego stwierdziłem, że od tej, od tej wersji dziewięć czternaście będę Wam po prostu pokazywał paczkę, której ja sam korzystam i po prostu każdy będzie mógł tą paczkę ściągnąć i sobie własne, własne mody zainstalować. Wielu używa Asline'a, jakieś tam inne Asline'y, O M C, I T P, I T B. Ja wolę paczkę, którą właśnie teraz macie przed oczami, Svatekl dwa, Modpack dziewięć czternaście. Svatekl dwa to jest właśnie człowiek, który tą paczkę stworzył, youtuber anglojęzyczny, bardzo fajne filmiki ma też u siebie. Radzę poszukać, jeszcze będziecie mieli opis w opisie, link w opisie filmu. Dlaczego wybrałem tą paczkę, a nie jak wszyscy te Asline'y, nie Asline'y? Dla mnie tamte paczki są po prostu przesadzone, jest tego za dużo. Ja lubię prostotę, ja lubię mieć mało modów, ale konkretnych modów i ta paczka właśnie w zupełności w moje gusta trafiła. Nie musi to być oczywiście gusta też wasze, ale może komuś się spodoba. Ja z tej, z tej paczki mody sobie instalowałem i w większości przypadków te mody wam się podobały, więc myślę, że każdy sobie tutaj coś dla siebie znajdzie. Jest to, paczka ta jest w postaci instalatora. Oczywiście w opisie filmu będziecie mieli link do filmiku z, tej, z tą paczką. Tam macie też od-, odpowiednio link do miejsca, żeby tą, tą paczkę ściągnąć. No ale sam, sam opis filmiku też jest przydatny, bo możecie tam się też dowiedzieć mniej więcej o czym, co ta paczka zawiera. A co zawiera? Zaraz Wam powiem. Paczka, jak mówiłem wcześniej, jest w postaci instalatora. Po kliknięciu z pulpitu pojawia Wam się takie właśnie oto okienko, które macie teraz przed oczami. Okienko startowe. Svatekl dwa Modpack dziewięć czternaście. Macie pełno guzików, między innymi sporo jest o dotacjach, sporo jest o YouTubie i Facebooku. Na samym dole po lewej macie status, czy dana paczka jest najnowsza. To jest właśnie duży plus tej paczki, tego człowieka, gdyż on cały czas tą paczkę aktualizuje, więc nawet w czasie trwania jednej łatki potrafią wyjść trzy cztery aktualizacje do danej paczki, nowe mody, ulepszone mody, które warto sobie doinstalować, żeby gra była jeszcze przyjemniejsza. Oczywiście Was tutaj interesuje guzik Next. Klikając guzik Next, pojawia Wam się opcja, co chcecie dokładnie zrobić przed instalacją. Czy usunąć wszystkie mody, które są teraz zainstalowane, stworzyć kopię zapasowych modów, to jest ta opcja, czy po prostu nic nie ruszać i doinstalować daną wersję. Ja Wam polecam oczywiście usunąć wszystkie mody, jakie macie w grze, ponieważ mogą się po prostu gryźć z tymi, które teraz doinstalujecie.
Klikając przycisk Next, pojawia się jeszcze okienko wyboru ścieżki. U mnie to jest standardowo C Games World of Tanks. Oczywiście możecie sobie tutaj zmienić, klikając na, na guzik na Browse. No i oczywiście po ponownym kliknięciu przycisku Next pojawia Wam się już sama paczka. A co w tej paczce? Jest tego sporo. Macie siedem chyba zakładek, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nawet osiem zakładek z modami. Każda zakładka to jest tematyczny rozkład różnych modów. Zaczynamy od pierwszej zakładki. Szybko Wam pokażę, e, przynajmniej tak w większości przypadków, co dana zakładka zawiera. Oczywiście pierwsza jest zakładka X V M. To, jak sama nazwa wskazuje, wszystkie mody związane z X V M. Zaczynamy od wyboru, czy w ogóle chcemy mieć X V M, czy nie. Potem są takie dwa pomniejsze settingi Jimbo i Anfielda. To są dwóch graczy, znaczy znanych graczy, którzy mają też swoje ma-, paczki modów. No oczywiście custom to jest wasz, wasze ustawienie X V M-owskie. Ten X V M jest pod W N osiem oczywiście i to wszystko, i te, i te wszystkie opcje będą właśnie dostępne pod W N osiem. Pierwsza, pierwsze, co możemy wybrać, to oczywiście żaróweczka od szóstego zmysłu. Najeżdżając sobie na ikonki macie różne, macie miniaturki po prawej stronie. Ja oczywiście gram na H D Bulb. Myślę, że najbardziej fajna i taka najbardziej sympatyczna żaróweczka, jaka jest w grze. Oczywiście ma-, macie też opcję custom, możecie sobie sami wybrać rysunek. Przypominam, musi to być rysunek w formacie P N G oraz, y, z przezroczystym tłem. Dalej hitlock, Simple Hitlock, Detail Hitlock oraz Hitlock Without X V M. Jak same nazwy wskazują, prosty hitlock, y, złożony, czyli już z podziałem na, na czołgi oraz ten, który nie potrzebuje X V M-a, dwie liczby, ostatni strzał oraz suma strzałów, jeśli ktoś nie lubi wodotrysków. Multitanks, tak zwana karuzela, ile czołgów, y, rzędów czołgów w garażu chcecie mieć. Ja mam dwa, wystarcza, wystarcza w zupełności. Faja na przykład ma chyba z pięć, <laughs> ale on ma wszystkie czołgi dostępne w grze. Ja sobie tutaj na dwóch rzędach spokojnie radzę. Spotted Enemy Marker, czyli pokaza-, pokazane, czy któryś przeciwnik był wyspotowany, czy nie. Macie standardowe starsy, czyli tak zwane gwiazdki, czyli jeśli, jeśli był wyspotowany, to gwiazdki nie ma, jeśli nie był wyspotowany, to gwiazdka jest. E, Bulb to są to gwiazdki plus jeszcze żaróweczka. To samo co wcześniej, plus jeszcze żarówka pokazuje, że w danym momencie jest, e, właśnie wyspotowany ten czołg. No i Color Dots to samo co gwiazdki, tylko że na podstawie kolorowych kropeczek zielonych i czerwonych. H P on minimap, bardzo fajna opcja pokazująca na takim grafie wokół mini, mini ikonki danego czołgu, ile jeszcze ma mniej więcej życia. Możecie mieć albo cały czas widoczną, albo tylko pod altem. Ja mam pod altem, bo troszeczkę jednak to zamazuje cały obraz minimapy, a ja lubię wiedzieć, co się dzieje podczas bitwy, ale mimo wszystko mod przydatny. Mniej więcej widzicie, ile żytka ma, <laughs> mówiąc kolokwialnie, ile żytka ma dany czołg jeszcze do złapania albo do uratowania, jeśli to jest wasz współtowarzysz. I na koniec takie proste w X V M-owskie opcje. W N osiem Skill Marker, bardzo fajna sprawa, kiedyś to było na podstawie gwiazdek, teraz po prostu jest liczba pokazująca X V M danego gracza plus taka, plus kolor oczywiście X V M-owski. Przydatne, jeśli walczycie z kimś face to face i nie macie czasu patrzeć na skład drużyn, mniej więcej wiecie, z jakim graczem macie do czynienia. Attack Defense Markers to jest mod, który na przykład jest często widoczny u Omena.
Są dwie ikonki. Zielona tarcza, która pokazuje, że musicie chronić danego współtowarzysza, bo ma mało hapsów, albo czerwony celownik, który pokazuje, że dany przeciwnik ma już mało, mało punktów życia i trzeba go po prostu dobić. Enable Server Ping in Hangar, czyli przy ekranie ładowania macie pokazane, jakie są pingi na serwerach. Myślę, że nawet fajna sprawa, możecie wiedzieć, czy macie lagi, czy nie. WoT Labs X V M Color Scale, czyli skala kolorystyczna według WoT Labs. Jeśli komuś, jeśli kogoś to interesuje, można sobie to wziąć. To, to jest skala, przed którą użyła Quickie Baby. I to możecie sobie właśnie ustawić jako, jako tą skalę X V M-owską. Kolory dla, yy, dla osób z daltonizmem i oczywiście mapka X V M-owska. Jeśli komuś nie pasuje mapka dostępna w grze, może sobie mapkę X V M-owską ustawić i potem sobie ją edytować w odpowiednich plikach w grze. Zakładka Hangar tyczy się głównie opcji, yy, sesji i różnych statystyk. Przede wszystkim możecie sobie ustawić, czy chcecie mieć statystyki sesji widoczne podczas y, gry, czy nie. Y, Macie cztery rodzaje tych, tych, tych sesji. Macie pod W N osiem, macie pod W N sześć, którego już nikt nie używa, Medio, jakaś tam inna klasa W N siedem, W N osiem, plus chyba najbardziej znany Jasen Krasen, czyli te wszystkie ładnie wyglądające ikonki, bardzo dokładny, do, dokładna statystyki sesji. Oczywiście możecie sobie, sobie wybrać, czy ma być dzienna, czy na jedną sesję. Przypominam, jedna sesja to jest od czasu włączenia do czasu wyłączenia gry za jednym zamachem. Vertical Tech Tree, drzewka techniczne w postaci pionowej, takie były kiedyś, potem zmieniono je na poziomy. Jeśli komuś to nie pasuje, może sobie ten mod ściągnąć i ma wtedy tę starą wersję drzewek. Crew and Tank X P Info, czyli ile expa jeszcze wam potrzeba do wyszkolenia danego załoganta. Gold Tank Icons, opcje, ikonki czołgów premium będą w karuzeli pokazane na złoto, jak widzicie teraz na, na przykładzie tych trzech czołgów. Tissue Mod, który już jest na razie nie, w tej chwili nie, niedostępny, jak mówiłem wcześniej, są, trwają prace nad, nad niektórymi modami, bo, bo nie wszystkie się zgrywają z daną wersją gry, dlatego często Svatek wypuszcza aktualizację danej paczki. Auto login, chyba nazwa sama wskazuje, o co chodzi, i Update Notification, tego nie można wyłączyć, to jest opcja dostępna właśnie pod poziomu samej paczki. Jeśli będzie nowa wersja paczki, pojawia się takie właśnie okienko w grze po prawej stronie na dole, że jest nowa wersja, można sobie ją po prostu ściągnąć. Trzecia zakładka, jak nazwa wskazuje, Crosshair, czyli wszelkie rodzaje celowniki. Macie tutaj spory, naprawdę spory wybór tych celowników, jest ich chyba około dwunastu, więc każdy sobie może znaleźć cokolwiek. Oczywiście najeżdżając sobie na poszczególne nazwy, widzicie, jakie są do wyboru celowniki. Jest standardowo oczywiście Jimbo. Ja używam Minimalistic Sight, bardzo fajny celownik, zwykły celowniczek, który nie ma żadnych wodotrysków, ale są i też takie bardziej napakowane, jak przykładowo Melty Map, który naprawdę niektórym graczom może przypaść do gustu. Jest Sword of Damocles, bardzo fajny modzik też, taki trochę rysunkowy, ale daje sporo radości. Prócz, prócz tego dwa takie pomniejsze mody do samego widzenia.
Pierwszy to jest Remove Filter in Sniper Mode. Normalnie jak macie tryb snajperski, w rogach macie takie czarne jakby półkola, że niby patrzycie przez lunetę. To jest po prostu kasowane dzięki temu modowi i wszystko macie po prostu czysty, czysty obraz, czysty, czysty obraz przed przeciwnikiem. Plus Penetration Circle, kółeczko pokazujące penetrację, czyli grubość pancerza w danym, w danym momencie, efektywną grubość pancerza, czy go przebijemy, czy go nie przebijemy. Kolejna zakładka o nazwie Atak. Głównie tutaj chodzi o możliwość przybliżenia, oddalenia widoku. Oczywiście pierwsza opcja to jest Zoom Modes, czyli na ile możecie sobie obraz przybliżyć podczas celowania. Macie szesnaście razy trzydzieści, razy czterdzieści pięć, razy sześćdziesiąt. No wiadomo, tutaj są te dwie ostatnie opcje dosyć ostre, hardkorowe. Ja używam razy trzydzieści, to spokojnie wystarczy na wszelkie mecze, jakie gram na World of Tanks. Potem macie taką zakładkę P-Mode, to są takie specjalne mody, które są bardziej związane z, nawet nie wiem z czym, nie wiem, czemu na to się tak nazywa, Server Cross, czyli celownik serwerowy, chyba nazwa sama wskazuje, o co chodzi. No Scroll, opcja, w którą możecie przejść od razu do widoku, do widoku e, snajperskiego shiftem, bez żadnych tam przybliżeń. Auto Equip, możecie sobie stary ekwipunek pod, pod guzikiem F trzy przywrócić, camo, binoxy i toolboxy. Free Camera Mode, który sobie używam podczas robienia na przykład powtórek albo screenów. Oczywiście to działa tylko podczas powtórek, w meczu to normalnie nie działa. Przycisk F trzy w, w wolnej kamerze przełącza Was na tryb, możecie sobie spokojnie po mapie polatać. Disable Dynamic Camera, chyba nazwa sama wskazuje, o co chodzi. Zoom Indicator, ilość przybliżeń przy celowniku. Zazwyczaj wszystkie celowniki mają tą opcję wbudowaną, ale jakby któryś nie miał, to możecie sobie tutaj po prostu dograć to i mieć wszystko dla pewności widoczne. Zoom out, oczywiście zaraz po zoom inie, ważny mod, który pozwala Wam bo dosyć daleko oddalić widok. Previous Battle Result, takie małe okienko, które pokazuje Wam, jeśli graliście poprzednią bitwę i przegraliście, a może nie przegraliście, yy, straciliście życie w tej bitwie i wyszliście z niej, zanim się zakończyła, i macie teraz drugą bitwę, to Wam się to okienko pojawi, pokazując wynik właśnie tej ostatniej bitwy razem z kredytami i X P, jaki zrobiliście z danej, z danej walki. Disable Shaking Interior and Red Screen, czyli wszystkie wodotryski podczas trafienia są po prostu kasowane, nie ma wstrząsów kamery, nie ma tych czerwonego ekraniku podczas trafienia, jest tylko sam dźwięk, żeby Was tutaj nic nie rozpraszało. Arty Battle Assistance, chyba każdy arciarz wie, co to za mod. Pod przyciskiem G macie przełączenie na inny widok i tak ten mod jest dozwolony, można sobie z niego spokojnie używać. Improved Train Wagon Visibility, dla tych, co nie widzą wagonów, na przykład jak ja, <laughs> często się na nie wpieprzałem, a dzięki temu te wagony są bardziej Widoczne, mają taką żółtą, żółtą teksturę, yy, wtedy łatwiej po prostu je ominąć, a na wielu mapach te wagony się znajdują. Nearest Enemy Indicator mod, który ostatnio był tematem dyskusji, pokazuje najbliższego przeciwnika, czerwona, zielona strzałeczka pokazuje, że dany przeciwnik jest widoczny yy, niedaleko, a czerwona, że jest yy, widoczny w taki sposób, że można mieć na niego przestrzał. Bardzo przydatny mod, taki powiedzmy G P S, który może Wam się przydać, i Shell Panel, inne ikonki, jeśli chodzi o rodzaje pocisków. Rollout to bardzo taka dosyć <laughs> mocno brzmiąca zakładka pokazująca wszelkie, e, wszelkie informacje odnośnie trafień i spotowań. Po pierwsze, damage panel, jaki możecie sobie wybrać. Macie cztery rodzaje damage paneli do wyboru: Gambiter, Zeiss, Minimalistic i Deluxe. To są te okienka po lewej stronie na dole, które pokazują Wam po pierwsze wasz czołg, wasze podzespoły, plus kto Was trafił, za ile i jakim pociskiem. Ja używam Gambitera, bardzo fajna sprawa, naprawdę sympatyczny hit, damage panel, który pokazuje wszystko, co trzeba wiedzieć. Potem macie Damage Indicator, czyli kierunek, w którym spadł strzał, plus oczywiście odległość, ewentualnie czas, po jakim pocisk do nas doleciał, czyli jaki czas już minął, kiedy do nas trafił. Przydatna informacja, jeśli chcecie strzelać kogoś w ciemno. Team H P Indicator, wersja podstawowa i wersja rozszerzona, bardziej kolorowa, czyli ilość życia, punktów życia wasz, waszej drużyny i, i przeciwnika. I na koniec takie Contour Icon Modes, czyli y, y, miniaturki w liście, y, liście drużyn. Macie różne do wyboru, od zwykłych dżimbowskich do naprawdę prostych, takich, które się używane w grze tylko z napisem, plus jakieś kafelki kolorowe. Na koniec dwa takie malutkie mody, piętnaście, piętnaście metrów kółeczko wokół ciebie, to jest taki mod, który pokazuje Wam spotowanie na proxy. Pamiętajcie, jeśli czołg się do Was zbliży na odległość mniejszej niż piętnaście metrów, wtedy na pewno będziecie wyspotowani na właśnie na tak zwane proxy, czyli od razu Was czołg będzie widoczny na polu walki, oraz Red Capture Circle, jeśli, jeśli komuś przeszkadzają dwa białe kółeczka kopujące i po prostu, albo po prostu ich nie widzi na przykład, bo się zlewa z tłem, czerwone kółko na pewno bardziej uwidatni to, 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 tą bazę, będzie lepiej na pewno ona widoczna dla Was i dla współtowarzyszy. Kolejna zakładka, już przed, przedostatnia, In Battle, to głównie były mody związane z dźwiękami, z racji, że teraz w łacie, w łacie dziewięć czternaście wyszła, weszedł, wszedł nowy silnik muzyczny, dźwiękowy. Część tych modów została po prostu na razie, na razie wykasowana, żeby nie gryzła się z tym, co się dzieje w grze. Pierwszym z tymi modami, które też używałem zresztą, był Spotted Alert Sound. Teraz jest troszeczkę inny, jak pamiętacie, jak wiecie zresztą, jest takie jakby zdjęcie z flashem. Kiedyś do wyboru mieliście w tej paczce e, troszeczkę inne dźwięki. Ja używałem tego, ale były też do wyboru na przykład głośny, który jest na przykład u Omena, z tego co kojarzę, oraz taki bardzo charakterystyczny dźwięk Star Wars.
Spoko. No i oczywiście dziesięciosekundowy alert, który pokazuje nam, właśnie odlicza do dziesięciu sekund, bo po tym czasie mniej więcej znikamy z radarów, jeśli się zdążyliśmy wcześniej schować po wyspotowaniu. Oczywiście jest też critical hit, który wrócił do gry, <laughs> z tego się bardzo cieszę, jest zaimplementowany normalnie w grze i to fajnie słychać. Average damage bounced, czyli średnia ilość obrażeń odbitych, jest to taka ikonka pokazana po prawej stronie. Tutaj właśnie zwracam Wam uwagę na słowo average, czyli to jest średnia ilość odbitych. Program nie zlicza tych widełek, jakie liczy R N G plus minus dwadzieścia procent, tylko średnie obrażenia przykładowo na I S U będzie to tam siedemset pięćdziesiąt, na, na Godzilli tysiąc dwieście i tak d p i tak dalej. Nie ma tych obliczeń do plus minus dwadzieścia, dwadzieścia procent. Anti-spam and chat filter oraz radial menu, dwie, dwie opcje, które też zostały na razie wykasowane, może niedługo się pojawią. Info panel, taki info panel właśnie na ich, po, po najechaniu na, na dany czołg pokazuje takie się malutkie okienko o podstawowych informacjach na, na, o, o danym czołgu. Bardziej rozbudowana forma infopanela, gdzie macie już pokazany pancerz oraz rodzaj broni, jaki używa dany czołg. Ulepszone kółeczko pokazujące dostępność serwera, czy macie lagi, czy nie. Normalnie to, to kółeczko jest dosyć małe i czasami ciężko rozróżnić to czerwone i zielone mrugające, mrugający punkcik. Z tym modem na pewno tego, nie, tego problemu nie, mieć nie będziecie. Jest takie duże, wielgachne kółko zielone i czerwone, które Wam pokazuje rodzaj pingu. I na koniec Extend Auto Aim, specjalny, specjalny mod, który, który po, pozwala Wam lepiej działać na Auto Aimie. Przedostatnia zakładka Others. Tutaj macie takie różne mody, które nie pasowały do, do innych, do innych nazw, do innych grup. Pierwszy Angle Traverse, czyli takie po prostu widełki, jakie macie na skraju pokazane. Macie trzy rodzaje do wyboru. Wersja pierwsza to są takie znaki równo, większości, wersja druga kwadraciki i wersja trzecia takie wypasione półkola. Ja używam sobie, sobie wersję pierwszą, to taka najbardziej sympatyczna rzecz. Safety Shot, bardzo przydatna opcja, blokuje Wam strzał na Waszych współtowarzyszy plus wraki nieżywych przeciwników. Jeśli chodzi o strzelanie do swoich, to <laughs> każdy ma swoje zdanie, ale jeśli chodzi o strzelanie do wraków, to się często przydaje, zwłaszcza jak gracie przed T D-kiem i chcecie strzelić do danego gościa, ten w tym momencie ginie, zanim wy jeszcze zdążyliście nacisnąć przycisk strzału. No i oczywiście automatycznie jak, to, jak on zginął, to, to ten mod zablokuje wam ten strzał, czyli zyskacie parę, myślę, że nawet kilkanaście cennych sekund przeładowania, jakbyście normalnie oddali strzał. Oczywiście można obejść ten mod klikając prawy przycisk myszy i oddając strzał. Białe traki i białe, białe, e, białe wraki to oczywiście są mody ułatwiające strzelanie za tymi martwymi pojazdami. Damage sticker, takie nalepki pokazujące, czy było przybicie, czy nie, kolorowe, takie powiedzmy paintballowe strzały. Disable chat, mod, który usuwa wam czat, nie, ten czat nie jest widoczny, sami też nie, nie możecie nic na tym czacie pisać. Ja wam ten mod odradzam, mimo że jest sporo spamu, często, gęsto bardzo ważne informacje na, na tym czacie się pojawiają. I'm Spotted, krótka informacja pokazująca, że, że zostaliście zaspotowani. Hide Camouflage, yy, opcja, która pozwala Wam y, podczas gry usunąć wszelki kamuflaż na, na czołgach. Jest to przydatne, jeżeli na przykład gracie na skórkach pokazujących hit zony, wtedy Wam na pewno te, te, te skórki lepiej wyglądają niż na y, kamuflujących się czołgach. WoT Tweaker, taki programik, który pozwoli Wam jeszcze lepiej zyskać efektywność gry, w sensie jeśli chodzi o F P S-y. Jest sporo tutaj opcji do wyłączenia, na przykład jakieś smoki, jakieś shell explosion. Dzięki temu zyskacie na pewno sporo F P S-ów, jeśli macie ich mało. W N osiem w bitwie, to chyba nie muszę tłumaczyć, macie dwa miejsca, gdzie możecie sobie wybrać albo po prawej stronie, albo po lewej obok hitloga. I na koniec brak mgły, usuwam mgłę na polu bitwy, taka, która jest tam w tle. Oczywiście wymaga sporej mocy obliczeniowej komputera, ale na pewno pomaga Wam też przy widoczności i przy celowaniu do przeciwników. Ostatnia zakładka, zakładka New, to są mody, które pojawiły się dosyć relatywnie niedawno w tej paczuszce. Pierwszą z nich jest Enemy Reload Time Over Tank, mod, który no, wzbudza sporo kontrowersji, pokazujący czas przeładowania wszystkich pojazdów w bitwie. Widzicie, macie nad danym czołgiem takie żółte kółeczko z cyferkami odliczającymi od odpowiedniej liczby do zera. To po prostu pokazuje Wam, jak szybko dany czołg przeładowuje. Oczywiście sporo tracą na tym F P S, jeśli macie ten mod zainstalowany. O T M, Reload Auto Update, po prostu auto update paczuszki, Tank Research Info, czyli jak jeszcze dużo Wam potrzeba expa do, do, do wyekspienia danego czołgu lub do, do danego podzespołu. Spotted Mod pokazujący, czy kogo wy, kogo wy wyspotowaliście, czy ktoś was wyspotował. Bardzo przydatny, przydatny mod, oczywiście powoduje spadki F P S-ów i też wzbudza sporo kontrowersji. View Tanks in Garage Without Buying, to taki bardziej dla, dla purystów graficznych. Ten mod pozwala Wam zobaczyć tylko i wyłącznie w garażu. Tym czołgiem nie możecie sobie oczywiście pojechać na pole bitwy, tylko w garażu. Wszystkie czołgi praktycznie, jakie są dostępne w bazie World of Tanks od samego początku. Możecie sobie zobaczyć, jak wyglądał kiedyś na przykładowo ziemniak, jak wyglądają czołgi, które dopiero wejdą do gry, przykładowo K W, K W cztery, ten T D K, więc tutaj wszystkie czołgi będą dostępne do obejrzenia w garażu tylko i wyłącznie. Extra Graphic Filters to jest dla youtuberów głównie, bardzo fajna rzecz. Normalnie tych filtrów macie chyba około dziesięciu, tutaj ta ilość się mniej więcej podwaja.
Więc zawsze ktoś sobie, coś sobie każdy znajdzie dla siebie, jakieś ciemne filtry, żółte, sepie, czarno-białe, tego jest naprawdę sporo i każdy sobie coś dla siebie na pewno znajdzie przy tworzeniu filmików na YouTube. No i na koniec Black Sky, nie wiem komu to potrzebne, czarne niebo, które nie wiem, czy ma jakoś tutaj pokazywać lepiej czołgi, odwzorowywać na tle nieba, chociaż wątpię, żeby ktoś strzelał w powietrze. Nie wiem, po co to jest, może jeśli komuś się podoba i jest gotem, lubi takie czarne myśli, takie czarne niebo pochmurne, może mu się spodobać. I to wszystko, jeśli chodzi o te osiem zakładek. Po wyborze wszystkich modów, jakie chcecie, oczywiście sobie musicie zaznaczyć ptasz-, ptaszkami przy każdym modzie. Klikacie guzik install, mody wam się instalują. Zresztą zaraz zobaczycie, jest, leci sobie paczuszka. To się robi bardzo szybko, bo tylko trzeba wypakować i zainstalować, nie ma tutaj żadnej filozofii. Na koniec pojawia wam się okienko zakończenia instalacji, oczywiście thank you for installing Svatekl Mod Pack. Macie tutaj listę, jakie mody sobie wybraliście i klikacie oczywiście na koniec close. Na tym kończy się instalacja modów, a teraz wam pokażę szybciutko, jak można sobie na przykład edytować X V M A. Wchodząc do katalogu ResMods macie do wyboru plus wersji gry, jaką posiadacie, dwa pomniejsze foldery, konfiguracje oraz mody. W konfiguracji znajdziecie sobie wszelkie informacje na temat X V M A. Kliknij się. Widzicie, mogę wam powiedzieć, na, na, na przykładzie modów od QuickyBaby'ego, tam wszystko jest w jednym pliku, to jest chyba stara wersja, wszystko jest naćpane, nie wiadomo gdzie co jest. W wersji od Svalteka wszystkie mody, wszystkie aspekty X V M A są dostępne jako osobne pliki, które można sobie otworzyć za pomocą notatnika. I to jest właśnie duży plus tej paczuszki. Każdy sobie może jak chce tego X V M A ustawić. Przykładowo macie tutaj informacje o zegarze, o kolorach, o hitlogu, o log-, logowaniu się, markery, minimapa, kółka na minimapie, wszystko, wszystko tu jest dostępne, każdy aspekt, players panel, wszystko sobie możecie sami edytować jak chcecie. Przykładowo wam pokażę, jak ja to zawsze robię na początku, bo jest jedna opcja, którą zawsze można sobie przerobić. Wchodzę do, do pliku login, to jest plik, który działa podczas logowania się. I tutaj macie wszystko oczywiście opisane po angielsku i niestety też cyrylicą, ale cóż, to jest też radziecki, radzie, <laughs> radziecki, rosyjski oczywiście mod. W takich znacznikach macie komentarz, a w tak zwanych nawiasach, w cudzysłowach macie, macie daną opcję. Dana opcja zależne, w zależności co ma robić jest przedstawiona parametrem true albo false. True, czyli że działa, false nie działa. I tu zawsze sobie ustawiam na przykład e, Opcję save, save last server, czyli zapamiętaj ostatni serwer, na jakim grałem. Tu zawsze sobie zmieniam na true. Nie, nie na serwer, tylko oczywiście na true. <laughs> True, true i autologin. Tak, chcę, żeby mi ostatnio, żeby mnie logował automatycznie. Ta zmiana pomaga mi, y, działa w ten sposób, że po uruchomieniu WOTA od razu mi y, ustawi się serwer, który ja wybrałem y, podczas gry, kiedy się wylogowałem z gry i y, od razu mi się ta gra sama zaloguje. Nie muszę klikać zaloguj czy coś, wszystko mi się samo włączy. Więc to jest przykładowa opcja X V M-owska, którą sobie możecie ustawić. Jest tego jest naprawdę mnóstwo, więc jak, jak ktoś chce się bawić i się pobawić na przykład minimapkami, liniami, przykładowo wam powiem, yy, kółka na minimapie jest ich dużo. Macie przykładowo podstawowe kółeczka, plus oczywiście jakieś inne, jakiś standing, motion, dynamic. Tego jest naprawdę dużo, są różne parametry, każdy sobie na pewno znajdzie coś dla siebie. Więc jak, jak ktoś chce, polecam folder X V M w konfiguracji ResMods. Zawsze coś dla siebie znajdziecie. W, w folderze mods zawsze tutaj sobie usuwam niepotrzebne ikonki i obrazki. Widzicie, tutaj są te ikonki X V M-owskie, które pojawiają się obok nazw danego gracza. Dla mnie to jest przeszkadzające, więc po prostu sobie tą ikonkę usuwam. Macie flagi, macie jakieś tooly, jakieś, jakieś langi, więc tego, tego jest naprawdę dużo, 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 dużo. Szósty zmysł jest w tym, jest w tym miejscu, więc jeśli ktoś chce wam sobie zmienić sobie swoją ikonkę na, na daną, pamiętajcie, tutaj musicie sobie skopiować pod taką samą nazwą Six Sense. Wtedy ta ikonka pojawi się u Was jako szósty zmysł. I tyle, jeśli chodzi o mody. To nie jest moja paczka, widzicie, paczka jest z Svalteka. Z niej zawsze korzystałem i Wam ją serdecznie polecam. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, to oczywiście walcie śmiało, ale myślę, że w filmiku Svalteka wszystko będzie wyjaśnione wystarczająco. I tak teraz będą wyglądały moje paczuszki. Nie będę już, już pokazywał swoje paczki, tylko po prostu będę Wam pokazał instalator z Svalteka, bo po co mam robić swoją paczkę, skoro każdy sobie może zrobić własną yy, bardzo szybko i według własnych potrzeb. Tyle z mojej strony. Do usłyszenia, do miłego. Cześć.